Jak wygrać pozdrowienia ode mnie w odcinku specjalnym? Jest to bardzo proste, widzowie, bo potrzeba, abyście napisali w komentarzu pod tym filmem osobę, yy, którą spotkałem kilka dni temu, widzowie, w życiu prywatnym. Taka podpowiedź, widzowie, ode mnie, że ta osoba jest giga znana, więc widzowie, żeby wasza yy, wyobraźnia się nie ograniczała, możecie, widzowie, napisać kogo tylko chcecie. Taka podpowiedź, że nie musi być to, widzowie, żaden youtuber. Więc yy, piszcie, widzowie, yy, nie ograniczajcie się. Osoba, która, widzowie, zgadnie, no to zostanie pozdrowiona w odcinku specjalnym. I może coś jeszcze dorzucę, widzowie, ale tego się przekonacie, widzowie, w odcinku, który będzie za kilka dni. Zapraszam, widzowie, do filmu. Drodzy widzowie, zapraszam was na mój serwer Discord. Link do niego możecie znaleźć w opisie tego filmu lub w komentarzu pod tym filmem. Bardzo gorąco zapraszam. Jeśli postanowisz, widzu, dołączyć na mój serwer Discord, to będziesz na bieżąco informowany o nowych filmach, live'ach, shortsach, TikTokach i innych tego typu rzeczach. Więc bardzo gorąco polecam dołączyć. Oprócz tego, widzowie, na moim serwerze Discord są różne konkursy, tak zwane giveawaye. Widzowie, często tutaj robię konkursy, możecie wygrać różnego rodzaju nagrody, yy, no i fajne rzeczy, więc polecam, widzowie, yy, dołączać, żeby móc wygrać, widzowie, cokolwiek. No i oprócz tego jest tutaj tak zwana rozrywka, widzowie, są różne tutaj przygotowane dla was gry, możecie, widzowie, sobie właśnie pograć na serwerze Discord, więc naprawdę, widzowie, to jest przemyślane, więc bardzo, bardzo gorąco, yy, gorąco polecam dołączyć, a w przyszłości będzie, widzowie, jeszcze więcej różnych, widzowie, tutaj yy, aktywności na tym serwerze Discord. Jakby tego było mało, widzowie, to mamy tutaj specjalne kanały na gry Supercella, czyli Brawl Stars, Squad Busters, widzowie, oprócz tego inne gry, czyli Fortnite, Minecraft, Clash Royale, widzowie, w przyszłości dodamy jeszcze inne gry, jeśli będziecie chcieli. No i oczywiście, widzowie, tutaj mamy voice chaty, yy, voice chaty właśnie gier Supercella, widzowie, innych gier, czy tak po prostu sobie porozmawiać, więc naprawdę, widzowie, tutaj aktywności jest sporo, sporo jest kanałów, widzowie, naprawdę tutaj serwer jest zorganizowany na wysokim poziomie, więc widzowie, nie czekajcie, dołączajcie i widzowie, zapraszam do filmu.
I got broads in
Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Minecrafta, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, widzowie, że gramy sobie w Minecraft Bed Wars i sobie, widzowie, dzisiaj będziemy grać w Bed Warsy. Ale zanim to pamiętajcie, że subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie, widzowie, komentarz, a będę takich filmików dla was nagrywał więcej. Przypominam, że lecimy po dwa tysiące subskrypcji, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi próg, co chodzi o suby, czyli wbicie dwa K subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a ja, widzowie, już bez zbędnego przedłużania zapraszam was, moi drodzy, do oglądania. Dobra, widzowie, wybieramy sobie selektor minigier i klikamy w Bedwarsy. Yy, tak jak zawsze, sobota Bedwarsy, tym razem nie cztery teamy po cztery osoby, tylko jeden team po, widzowie, yy, znaczy kilka teamów po jednej osobie, w sensie, widzowie, będę grał solo. Yy, no i widzowie, ostatnio miałem pięć minut na zrobienie, widzowie, trzech killi i podołałem, a dzisiaj, widzowie, mam pięć minut na wygranie całej rundy. Czyli, widzowie, mogę zrobić zero killi i wygrać rundę, a mogę, widzowie, zrobić, nie wiem, dziesięć, dwanaście killi. Zależy, zależy, widzowie, co i jak. Ja bym szybko chciał wbić się, widzowie, mida, więc potrzebujemy jeszcze tutaj jednego bloku, dobra. Tak mogę pójść. Nie zależy mi teraz, widzowie, na, yy, na tym, na widzowie obudowie łóżka. Yy, trzy, trzy, sześć, osiem teamów chyba jest. Chyba jest osiem teamów, jak dobrze liczę, moi drodzy. Yy, aha, to już aż mi się przykro, widzowie, zrobiło. Aż mi się zrobiło przykro. W pierwszej sekundzie gry ja już nie mam łóżka. W pierwszej sekundzie gry. Yy, a ja mam pięć minut na wygranie, widzowie. pięć minut na wygranie. Yy, I jako pierwszy team, widzowie, tracę łóżko. No to jest, widzowie, już po prostu hit hitów. Yy, ale pomijmy to, pomijmy, widzowie, to. Walczmy, nie poddajemy się, widzowie, nie poddajemy się. Yy, dobra. Ajajajaj, dobra. Jeszcze tutaj mamy złoto, tutaj mamy złoto, widzowie. Dobra, ja bym się cofnął, widzowie, ja bym się cofnął. Dobra, do bazy, do bazy, widzowie, do bazy najlepiej. Teraz, żeby nie paść, widzowie, żeby nie paść teraz, bierzemy sobie knockbacka. Bierzemy sobie knockbacka, widzowie. Bierzemy sobie tak, tak, widzowie, tak, o. Jesteśmy, mamy, widzowie, taką zbrojkę. Chłop nie wie, chłop nie wie tego. On myśli, że ja, ten, chłop nie wie, ten różowy oczywiście, że ja tu jestem. Możemy na niego popatrzę. Spadł, spadł różowy.
Różowy nie wie, że ja tutaj mam taką zbrojkę. O to mi chodzi, że różowy nie wie, że ja mam taką zbrojkę tutaj. Tylko widzowie, jest... Co robi różowy? Tylko jest gorsza rzecz. Bo ja tej... Ja mam, widzowie, określony czas właśnie. Ja mam określony czas na wygranie. Mam pięć minut na wygranie, widzowie. Dobra, ja lecę po złoto, ja lecę po złoto, widzowie, ja lecę po złoto. Wywalone teraz, widzowie, wywalone. Ja muszę zgarnąć złoto, żeby jak najszybciej wygrać rundę. Jak najszybciej muszę wygrać rundę. jedenaście golda, jedenaście golda mamy, widzowie. Dobra. Yy, diak zbroja, diak zbroja. Teraz już musi być diak zbroja, widzowie. Nie, nie, nie starczy. Dobra. Ym, ten mieczyk, mieczyk diamentowy, widzowie. Diamentowy mieczyk. O, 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 o. Widzowie. To mi się... To mi się... Fokus, fokus był. Z dwóch teamów fokus. Fokus dwóch teamów. Od fioletowego i od różowego miałem fokus, widzowie. Straszny fokus miałem. Widzowie, widzicie? Widzicie jaki fokus? Wywalaj, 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 wywalaj. No, przegrałem, przegrałem. Nie mam wyrka. Niestety przegraliśmy to, widzowie. Bez szans. Jakiś miałem fokus, widzowie. Dobra, top cztery zajęliśmy. Top cztery. Imo to nie jest, widzowie, wygrana. Top cztery to imo nie jest wygrana, więc niedobrze. Nie podoba mi się to, widzowie. Nie podoba mi się to. Yy, nieważne, widzowie. Nieważne, co ja zrobiłem. Yy, jeszcze raz gramy, widzowie. Dobra, jeszcze raz. Zagrajmy jeszcze raz, widzowie. Zagrajmy jeszcze jedną grę. Ale nie podoba mi się to, widzowie. Dobrze zaczęliśmy. Zebraliśmy całe złoto z mida, po czym przegraliśmy. Nawet pięć minut, a ręka nie trwała, widzowie. Jeszcze jedna runda, widzowie. Jeszcze jedna runda. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. O, fajniejsza mapka jest, fajniejsza mapka, bo jest Ender Chest. Faj-, dużo fajniejsza, dużo fajniejsza. Taka netherowa, widzowie. Pierwszy raz szczerze na niej gram. Szczerze, pierwszy raz na niej gram. Ale widzowie, też jest większa, też jest większa. Teamów jest y, chyba tyle samo, trzy, sześć, tak osiem, osiem teamów. Dobra. Y, kupmy sobie, widzowie, no co byśmy sobie kupili? Wełenkę, wełenkę, no. To taki, widzowie, standard, ta wełenka. Ja muszę, widzowie, obczaić, tak, tutaj mamy wyrko. To wyrko przydałoby się obudować, dobra. Fajnie, pięknie, ładnie wszystko gra. Dobra. Tutaj też by się jeszcze tak przydało zrobić. Dobra. Dobra, widzowie, mamy to. Lecimy zaraz po jakiejś, widzowie, po jakiegoś Irona albo Golda. I będziemy, widzowie, myśleli co dalej, tylko nas, widzowie, ciśnie czas. W poprzedniej rundzie yy, mieliśmy pięć minut na wygranie i no, jeśli top cztery zaliczycie mi, to wygrałem, jeśli nie, to gorzej. Ale ja bym szczerze sobie, widzowie, mógł zaliczyć, bo teamów było osiem.
Teamów było osiem. Na osiem teamów zająłem... Co ty robisz, co ty robisz, co ty robisz? Na osiem, osiem teamów zająłem, widzowie, miejsce y, numer cztery, cztery, więc... No w połowie, w połowie. Dobra, widzowie, zielony już napadał, zielony już na mnie napadał, na szczęście mu się to nie udało. I w sumie się nie dzi-, nie dziwię, zielony napada po raz drugi na mnie. Yy, widzowie, ja nie wiem, co jest z nim nie tak, ja nie wiem, co jest z nim nie tak, ale serio, widzowie, gość odwala jakąś manianę. Nie wiem, widzowie, nie wiem, co jest z nim nie tak. Ja bym sobie kupił mieczyk lepszy, widzowie, i zbrojkę. I teraz, widzowie, chłop nie ma szans, tym bardziej. Bierzemy sobie bloczki, bierzemy sobie dużo więcej bloczków. Yy, ja bym tam, widzowie, jeszcze bym obudował łóżko, bo ja bym chciał na niego napaść. Ale w tym czasie, jak ja będę tam napadał, to ktoś inny mi może zniszczyć. I żeby mi właśnie nikt nie zniszczył, to ja tak obuduję, widzowie, obuduję tak lekko, o, coś w tym stylu, dobra. I teraz możemy lecieć do zielonego. Teraz możemy, albo jeszcze poczekajmy, jeszcze poczekajmy. I jeszcze zróbmy coś takiego, widzowie, jeszcze zróbmy coś takiego z tym łóżeczkiem. Widzowie, tutaj obudujmy. Okej, tutaj, widzowie. Jeszcze tutaj i tutaj i tutaj. Dobra, mamy to, widzowie, mamy to. I byśmy, widzowie, teraz jeszcze kupili sobie tą wełnę. Czekajcie, wełnę, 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 wełnę. Dobra, mamy pięćdziesiąt jeden. Yy, sojusz, sojusz, sojusz. Ej, nie wiem, nie wiem. Sojusz, ja bym chciał soja. Soja bym chciał. Ale... Yy, co jest? Co jest z nimi tak, widzowie? Co, co jest z nimi tak? Ej, gościu, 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 nie pozwalaj sobie, dobra, dobra. Niszczymy, niszczymy, dobra, zniszczyliśmy. Pozdro, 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 wyjaśniony. Zniszczyliśmy beda. Zniszczyliśmy mu beda. Zniszczyliśmy beda właśnie mm, zielonemu. Zniszczone łóżko. I zniszczyliśmy, widzowie, jego. Więc jeden team mniej. No top trzy bym zaliczył sobie. Jak byłbym top trzy, to bym sobie zaliczył, widzowie. Na tą chwilę jestem, moi drodzy, top cztery. Na tą chwilę jestem top cztery. Więc to jeszcze nie wystarczy. To jeszcze, widzowie, nie wystarczy. Yy, bo w poprzedniej rundzie też byłem top cztery. Ale spokojnie, spokojnie, widzowie. Zaraz będzie dobrze. Lepiej przynajmniej będzie. Okej. Dobra, łóżko jako tako obudowane. No jeden team, jeden team jakby zginął. Kto mi tu zniszczył, widzowie? Kto mi tu zniszczył? Ej, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ej. Wywalaj, wywalaj, wywalaj. Blue, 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 blue. To blue chyba zniszczył, no. Chyba to był blue. Ale dobra, wyjaśniłem go. To jest jeszcze, widzowie, widzę, że yellow. Dobra, <laughs> ale oni są, widzowie, jakieś boty. Szczerze, to są gigaboty. Yy, ja bym mógł iść cały czas tak w kółko, tylko w jakimś czasie yy, będzie fokus. Po jakimś czasie będzie fokus na mnie, więc ja bym tego nie chciał. Ej, ej, lak, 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 nie widzę niebieskiego.
Dobra, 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 dobra. Ej, cheaty, cheaty ma. Nie no, żartuję, żartuję. Dobra, nie mam H P, nie mam H P. Nie mam H P. No, przegraliśmy, przegraliśmy, widzowie, w sensie zginęliśmy. Nie straciliśmy H P, ale yy, ten, widzowie. No i chyba, widzowie, przegraliśmy, chyba przegraliśmy, bo pięć minut nam nie starczyło, widzowie. Nie starczyło nam pięć minut. Ale widzowie, fajna arenka, dwa razy czwarte miejsce zająłem. Szczerze, jak zajmę tutaj top trzy albo top dwa, to ja bym sobie zaliczył jako wygraną, wiecie? Serio, jakbym zajął top trzy albo top dwa, to bym zaliczył sobie jako wygraną. Muszę obserwować, muszę obserwować. Dobra, oj, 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 oj. Nie, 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 nie. Nie, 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 bez szans. Muszę mieć fokus, jakoś musimy sfokusować się na niego, widzowie. Na tamtego typa musimy się sfokusować, bo inaczej nie ma szans. Inaczej nie ma szans. Chłop ma wszystko, widzowie, no bez szans będzie. siedem killi w ogóle mam, widzowie, siedem killi. Yy, fokus na pomarańczowego jakoś byśmy musieli zrobić. Tylko nie wiem za bardzo jak, w jaki sposób. Yy, dobra, dobra, dobra. Ej, lawa, lawa, lawa tu jest. Lawa, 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 lawa. To mi się, widzowie, nie podoba. Yy, no, ja mogę się przestać palić, bo ja nic nie widzę, widzowie, ja nic nie widzę. Ja chcę się przestać palić, ja nic nie widzę, widzowie, co, gdzie i jak. To ja, jak ja zdedam. Patrzcie na moje wy-, nie mam wyrka. No, przegraliśmy, przegraliśmy. Chłop, widzowie. Dobra, nie widzieliście tego. Nie widzieliście tego. No niestety, widzowie, dobra, zajęliśmy miejsce, widzowie, czwarte w dwóch rundach. Ja wam dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, widzowie, subujcie, łapkujcie, komentujcie. Do następnego, cześć.